Hej, hej, dzień dobry w weekend. Witam się z Wami już w sobotę. I co? I nie będę zbędnie gadać. Zaczynamy od naszych tutaj oszczędności. Zacznę od self-care. Dzisiaj mam na to stówkę. Kosteczki przygotowane. Przygotowane, przygotowane. Dobra. I kostka dwudziestka, z tego co pamiętam. Pisidło różowe. I zaczynamy. Dobra. Co my tu mamy? 9. 10 zł. 10 zł. W ogóle nie liczyłam, ile w tym self-care tak może się nazbierać, ale jestem bardzo ciekawa, ale powiem Wam, że mam nadzieję, że uda mi się je skończyć do końca października, <laughs> bo mam tyle różnych, na koniec października pozapisywałam się na tyle różnych rzeczy, że naprawdę. Co my tutaj mamy? Relaksująca kąpiel. Dzisiaj sobota, dużo czasu, więc relaksująca kąpiel z mini spa się przyda. <laughs> Wczoraj byłam na masażu balijskim na 1,5 godziny i powiem Wam, że po prostu, o matko, mogłabym tak chodzić przynajmniej raz w tygodniu. <laughs> Dobra, 7. O, ja widzę, że tak schodzimy w dół. Dobra, dwa razy kostka szóstka, dwa razy kostka szóstka. I co my tu mamy? 12. Ło, dzisiaj z grubej rury. <laughs> Dobra, minus 12. Ok, następne 3. Co tu jest w trójeczce? W trójeczce są 20-złotówki. Dobra. 20. Matko, ta kasa się tak szybko kończy, niby stówa, a tu dosłownie kilka rzutów kostką i koniec. Dobra, 12. W dwunastce mamy, o, ostatnie dwie dyszki. Dobrze. I będzie karta skończona. Minus 10, ok. 33 zł nam zostały. Dwójka. W dwójce jest kostka dwunastka. A ja nie tą kostką rzucam? Tak, rzucam dwunastką, a miałam rzucać dwudziestką. <laughs> No, nie szkodzi. Dobra, to kostka dwunastka jest 7. I mamy 7. Dobra. Minus 7. To tą kostką. 3. I 20. I zostało mi 6 zł. Dobra.
Dobra. Minus 20 i 6 zł. I ostatni rzut to jest czwórka i mam nadzieję, że tu będzie... O, no i tutaj właściwie właśnie wylosowałam 6. <laughs> O. No i pięknie. Self-care, stówka do dołożenia. Szybko poszło. Szybko poszło, szybko poszło. To jest naprawdę niesamowite, nie? <laughs> Niby człowiek sobie myśli, a stówka, stówka, fajnie, a tu po prostu jeszcze daleko, daleko. A to tylko raz w tygodniu uzupełniam. No, tu zostało jedno. Dobra, nie będę patrzeć teraz. Mam nadzieję, że może się jakoś uda fajnie skończyć. Dobra. <clears throat> To teraz idziemy tak. Co w życiu piszczy? Moje wyzwanko od Ewci. Tu jest kostka 20. Nie wyciągnęłam żadnego pisidełka. Więc dobra, jest takie. I rzucamy. 7. Ale dzisiaj tylko jeszcze jeden raz. I 10, czyli 17 zł. I 10. 17 zł. Co ja tu mam? 3 zł mam. To wrzucę 20. Dobra. I 20. Aha. Ok. Idziemy do owocowych wyzwanek od Mimi. Dobra. Tasuję. Dobra. Raz, dwa, trzy i cztery. Co my tu mamy za kartę? 2 razy szóstka, czwórka, dwunastka i 2 razy dziesiątka. <clears throat> Miałam tam jedną taką kartę o tą, gdzie zostało ostatnie oczko, ale nie wypadła. To lecimy. Dobra, 2 razy kostka szóstka. To jest 2, serio, ale nie oszukuję tutaj. Raz kostka czwórka, 3, to jest 5. Kostka dwunastka, to jest ta, 10, czyli już mamy 15. I 2 razy kostka dziesiątka, i ja mam tutaj dwie dziesiątki. Raz i raz, i 2 razy kostka dziesiątka, i tutaj jest co? 2 i 10, czyli 12. 12, czyli 22, 25, 22, 27 zł. Czy ja tu będę miała jeszcze? O, tu mogę tylko złotówkę. Dobra, 27 zł. 20 i 7 zł. Dobra.
Ok. No już mam dwie karty, gdzie zostało jedno oczko. Ok. Dobra, teraz sobie robimy też od Mimi aniołki. Dobra, i trzy karty. Raz, dwa i trzy. Dobra. I trzy karty są. Co my tu mamy dzisiaj? Raz, dwa i trzy. No dobrze, to niech będzie różowy. To tak, tutaj 5 zł. Tutaj, dzisiaj mam mało kasy, to tutaj też 5 zł. Dobra. I kostką dziesiątką i 10. Czyli mamy 20 zł. To będzie tak 10 i 20 zł. Dzisiaj się nie kłócę. <laughs> Dzisiaj się nie kłócę, dzisiaj jest jak jest. Dobra. Ale czekajcie, ja sobie to rozmienię na całą 50. O. Bo... Ale po co ja to tak zrobiłam? Przecież ta 50 idzie do owocowego. Boże. Dobrze, nieważne. Czekajcie, bo patrzcie, co ja tu dzisiaj wyprawiam. To nie te karty tu, potem sobie tam poukładam ładnie. Te karty są tu. A ta 50 jest przecież na boks owocowy. A w boksie owocowym, nie wiem, czy pamiętacie, ale jedną kartę już skończyłam. Dobra, <clears throat> czyli zostało mi 9. Dobra, niech będzie. Ty będziesz jedynką, wyleciałaś, to dobra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dobra, to kostka dziesiątka. No dobra, niech będzie różowy dzisiaj. I lecimy. 50 zł mamy i jedziemy. 6, piąteczka. Minus 5, dobra, dalej. 7. Złotóweczka. <laughs> Złotówa, dobra. Nalej 5. 6 plus 6 razy 2, 12. Dobra, minus 12. Następne 6, piątal.
Dobrze, minus 5. Ok, następne. 4. Za 2 złote drink, minus 2. Dobra, i już połowa kasy za nami. Znowu szóstka. Co ta szóstka dzisiaj tak chce tutaj kasę zgarniać? Minus 5, 20 zł zostało. 9. Kostką szóstką sobie tutaj zrobimy. 2. Minus 2, dobra. Jedynka. I tutaj mamy bingo. To robimy 5 i 4. 5 i 4 jest, 4 i 5 to jest 2 złote. Minus 2. Dobra. Piątka. 12 minus 3, 9. Minus 9, dobra. I co mamy? Dziewiątka, kostką szóstką, 3. 3 minus 3 to jest 4. I wiecie co? Nie będę kombinowała, tylko zrobię sobie tak. <clears throat> Te dwa drinki. Bo później mi tutaj nie wyskoczy. I minus 4 i ok. I kolejna karta skończona. No bo wiecie, nie chciałam dokładać już później, bo później znowu będzie mi brakowało jakiejś złotówki, nie wiadomo czego i później się okaże, że znowu będę dokładać i dokładać, a ja dzisiaj serio mam ograniczony budżet. Tutaj została jedna złotówa, tu zostały dwa pola, więc jesteśmy blisko, blisko. Dobra. Ok, to idzie tu. 50 idzie tu. Ok. A tu nie mogę rozmienić, nie, bo to jest 40, dobra. Dobra, i co? I ostatnie rzeczy, które my tutaj dzisiaj zrobimy. Kalkulator mi już prawdopodobnie nie będzie potrzebny, więc może iść sobie na bok. Ten różowy jak już jest, to niech zostanie z nami dzisiaj tutaj. Dobra. I lecimy z minisami. Od nowego miesiąca nowe kategorie prawdopodobnie wejdą do mojego rozłożeniowego segregatorka, bo już plany wakacyjne mam w głowie. Już wiem gdzie, co i jak. I już wiem, na co będę <clears throat> zbierała. Dobra, to co? To jedziemy z tym koksem. Jakby nie... Czekajcie. Dwuzłotówy są. Ok. Dwie kostki szóstki zaraz będą.
Dobra, dwie kostki szóstki są. Lecimy. 3 i 5. 5 i 4. 2 i 1. No i jak ładnie się rozkłada. 3 i 5. 6 i 1. 4 i 4. 4 i 3. 1 i 2. 5 i 5. 5 i 1. Dobra, potem ją podniosę. 4 i 1. 4 i 1 i ostatnia do czwórki. No to czwórka dzisiaj tutaj ładnie zgarnia. Dobra. Dobra. Czekajcie. Dobra. Tu, pierwsza. Tutaj mamy tylko 2 złote. Ale tu będę mogła sobie wymienić na dwie dyszki. Dobra. Krasnal od Zgubki. 2 złote jedynie zgarnia. Skromny chłopak. <laughs> Długo mu schodzi to zbieranie. No ale dobra. Ciach. Potem 4 złote ma... Co tu jest? Co to za 4 złote tutaj będą? O! No i super. <laughs> Czy wy to widzicie? Czy wy to widzicie? 50 zł. Dobra. Ciach. A to sobie rozmienię. Dwie dwójeczki. Tyle tutaj trzeba było. I tutaj jest aż 50 zł. Dobra. Już sobie szukam jakiegoś wyzwanka. Czekajcie. Bo takiego, gdzie mam cyfry popisane. Najlepiej. Gdzieś je tu ostatnio układałam i nie wiem, gdzie ja je dałam. No i dobra, to muszę chwilunia. Muszę tu popatrzeć. Gdzie to będzie? Miałam tutaj takie... O, dobra, jest. 2 złote. Dobra, to tutaj będzie nowe i tutaj będzie raz, 2, 3, 4, 10, 20, 30, 40 zł. No to w sumie ok. Wyzwanko od Ewci. Tutaj mamy 6 zł.
To tutaj jest nowe wyzwanko, czyli będzie trochę dłużej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Też od budżetu od serca. Tu widzę, że ja tu od Ewci mam bardzo dużo wyzwanek. <laughs> Dobra, 6 zł. Ciach. Ok. Pewnie słyszycie też czekające psy w koło, no ale nie mogę zamknąć okna, bo się uduszę. 6, 8, 2, 4, 6, 8, 10 i 14 zł idzie tu. 14 zł. Czyli mamy tak. 2, 4, 6, 8, 10, 12 i 14. To tą dychę sobie zamienię. Dobra. Pyk i pyk i poszło. 14 zł jest. Dobrze. Tu mamy tak 2, 4, 6, 8, 10, 12 zł. I ja już widzę, że tutaj chyba jest też wyzwanko od Ewci. Uuu, i ono też będzie skończone. 2, 4, 6, 8, 10, 12. A ja tu potrzebuję tylko 6, tak? Raz, 2, 3, 4, 5 i 6. Czyli 6 zł sobie zabieram. I tutaj będzie 30 zł. O, tak, i sobie to zamienię na dyszkę. I to wyzwanko mamy ukończone. I 6 zł. Czekajcie, ja tu zostawiłam jakieś wyzwanka. I tu mam jeszcze od mini. A może takie jaśniejsze sobie wezmę. O nie, wezmę sobie to. I uznam, że to jest mojito. <laughs> Nie no, żartuję. 6 zł, czyli dajemy tak 5 i 1. Dobra. Ciach, szósteczka. Dobrze. <clears throat> I ostatnie. 2, 4, 6, 8, 10, 12, czyli dychę sobie wezmę. I 12 zł tu. A, dobra, bo tutaj była dwójka na zapasie. Czekajcie, tutaj muszę tak. Dobra, już kumam. 6 i 6. I 6 i 6, czyli 12 zł daję. I tutaj dalej dwójka jest na zapasie. Dobra. Czyli tutaj nam będzie potrzeba jeszcze tylko o, 16 zł. Dobra. Dobrze, to mamy. Dwa wyzwanka tutaj się skończyły. Pięknie, ładnie. Pięknie, ładnie, subcio. I I kolejne mini, mini. Czekajcie. Tak, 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 tak. Będzie to jakoś? Będzie. Dobra, kasa w ruch. Ok. Kostka szóstka, kostka czwórka, jakby była potrzebna i jedziemy. Do dwójki kostką czwórką idą 3 złote. Dobra, a to mogę sobie tutaj przecież położyć. 3 złote. Do czwórki 2 złote. Do jedynki złotóweczka. Do jedynki złotóweczka. Do piątki 2 złote. Boże, co ja mam tutaj same takie grube pieniądze? Do dwójki kostką czwórką 1. Super. <clears throat> Do szóstki kostką czwórką idą 3 złote. No muszę to wymienić. Czy ja tu będę miała do rozmiany piątkę? Będę miała. Dobra. 3 złote. Ok. Do piątki 2 złote. No, bez jaj. Do czwórki 2 złote. Nie mam rozmienić. Mam tylko jedno 2 złote jeszcze. No to będzie bonusowe 2 złote. No trudno. Tak wyszło. Widocznie tutaj tak chciał los. <laughs> 2 złote. To czekajcie, 3 sobie wezmę. Tutaj dam piątkę. Do piątki 2 złote. No po prostu to są jakieś jaja. Do czwórki 2 złote, czyli dam 6, a to sobie wezmę. Do piątki 2 złote. Dobra, piątka, dobra, to już chyba będzie. No dobrze, bonusowe 2 złote dostało. <clears throat> I tu mamy złotówę. Super. Dobra. I musimy sobie tutaj podliczyć. I mamy tak, 2, 3, 6, 9, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 22, 25 zł. Bardzo ładnie. 25 zł. Czekajcie. 25. To sobie te drobne dam tu, a piątkę zabiorę. Dobra. 25 ciach. Tu była kostka czwórka. 25. Dobra, kostka czwórka. Czyli mogę sobie wziąć kolejne wyzwanko i takie. I tu będzie kostka czwórka. Od zgubki. Słoneczniki. Swoją drogą uwielbiam słoneczniki. Nie wiem, czy już Wam mówiłam, ale miałam na ślubie wiązankę ślubną ze słoneczników i była najpiękniejsza, po prostu taka skromna. Ja bardzo lubię takie nie rzucające się w oczy rzeczy. <laughs> Dobra, tu mamy złotówę. Drobnych nam się nazbierało, więc spoko. Kostką szóstką do trójki, pierwsze i złotówa. Dobra. Do czwórki 2 złote. Ok, tu już chyba nie ma nic do skończenia. Do czwórki 2 złote. Do czwórki 2 złote. Chyba że czwórka się uprze i się skończy. <laughs> Nie, do trójki 6. No to już na pewno nie. 2, 4, 6, bo zostały mi ostatnie 2 złote i idą do czwórki. No i okej. Dobrze. Czyli mamy tak. <clears throat> To sobie mogę schować. Ciach, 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 ciach. Ok. Dobra, później sobie tutaj to poogarniam. 3 wyzwanka dzisiaj się nam skończyły, czyli ekstra. Ok. Dobra, to sobie je od razu rozłożymy. Gdzie tu dzisiaj los przypisze te nasze wyzwaneczka? Kostka ósemka. Ty jesteś ósemką? Nie. Tu jest. Dobra. Czyli będzie tak, pierwsze, drugie i trzecie. Dobra. Czyli tak, pierwsze 50 zł idzie do mojego wyzwanka. Ok, na bieliznę. Bardzo dobrze. 3, a to jest chyba maj? Tak. <laughs> Maj plus 50. Już pięknie nazbierało 130 zł w tym miesiącu. Pędzi jak szalone. Dobrze. To się skończy. I ok. Cel tutaj mam, tak jak Wam mówiłam, 500 zł. A już jest 115, 130, 245, czyli jestem w połowie drogi. Ekstra. Dobra. Następne 30 zł z Labradorka idzie do ósemki, czyli na dom, na lampy. Dobrze, to też bardzo dobrze, bo mówiłam, że chcę do świąt je kupić. Taki sobie cel dałam. Więc tak musi być. Dobra. I 30 zł. Ciach. Tu bardzo dobrze, bardzo dobrze mi tu idzie. 4 piesio plus 30, czyli 140 zł. Ok.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie. <laughs> Znaczy wyjdzie na pewno, no, tylko jak szybko. Dobra, i ostatnie 25 zł idzie do 5 self-care. Ok, bardzo dobrze. Bardzo dobrze. No, wszystko jest bardzo dobrze. <laughs> Bardzo dobrze, dlatego że mówiłam, że chciałabym to skończyć do końca października, bo po prostu na bardzo wiele rzeczy się poumawiałam. Wczoraj byłam u podologa, bo mam mały problem z paznokciami. No i wiem, że to będzie troszeczkę trwało i troszeczkę kosztowało. <laughs> Dwa. Może być kwiaty. Więc kasa na self-care się przyda i self-care skończony na koniec października też się przyda. <laughs> Dobra, plus 25 i tu już mamy 60 zł. Pięknie, ładnie. Pięknie to rozłożyliśmy. Ok. A u mnie filmiki wrześniowe będą jeszcze tylko w przyszłym tygodniu i przyszły weekend prawdopodobnie. I to będzie koniec, bo 29 września w poniedziałek na pewno nie nagram filmiku, bo moja córka ma urodziny, więc nie będę miała kiedy, a we wtorki po prostu nie mam kiedy, więc dwa filmiki wrześniowe zostaną i październik. Niesamowite, jak to leci. No dobrze, kończąc, życzę Wam pięknego weekendu. Słoneczka, dzisiaj chyba w całej Polsce będzie pięknie, ładnie, słonecznie, więc korzystajcie. Buziaki przesyłam, odpoczynku i do zobaczenia w weekend. Pa!